Love and hope are the two greatest inventions.
Hej, tu Yumiko. Przedstawiam Wam jedną z moich ulubionych postaci. Jest to Angelka. W poprzednich filmach grając magami albo strzelcem mówiłam, że dobrze jest mieć na linii wsparcie. Dzisiaj to ja będę tym wsparciem. Angelka to bardzo wdzięczna i urocza postać. Jej umiejętności leczą sojuszników albo spowalniają przeciwników. To jest mój zalecany ekwipunek oraz emblematy. W tym filmie wyjątkowo zbudowałam się nieco inaczej, żeby generować więcej tarczy, jednak nie jest to aż tak efektywne, jak mi się wydawało. W tym filmie opowiem Wam, jakie popełniliśmy błędy, przez co mecz niepotrzebnie się przeciągał. Zazwyczaj rozpoczynam Angelką, idąc samotnie na górną linię. Priorytetem dla mnie jest wbicie czwartego poziomu, żeby mogła używać swojego ultimate. Sądziłam, że nasz obrońca pójdzie ze strzelcem i pomoże ze wzmocnieniem. Tank poszedł jednak z zabójcą i zostawił naszego strzelca, a wojownik nie skumał w porę, żeby iść mu pomóc i przyszedł do mnie. Obserwując dalej mapę, dostrzegam, że obrońca dalej nie pomaga WanWan, tylko chodzi za Lingiem. Zmieniam więc taktykę i zostawiam wojownika na górze, a ja idę pomóc strzelcowi. Idąc z WanWan, powinnam kupić od razu maskę, żeby nie zabierać strzelcowi doświadczenia. Jednak przy zmianie taktyki nie miałam pieniędzy, żeby zrobić to od razu, więc postanowiłam odczekać do czwartego poziomu, żeby móc używać jak najszybciej swojego ultimate.
Ulti powoduje, że mogę wejść w sojuszniczą postać i dać jej tarczę, jednocześnie atakując przeciwników swoimi umiejętnościami. Moją rolą jest stała obserwacja mapy oraz członków drużyny i sprawdzanie, czy któryś z nich nie potrzebuje pomocy. Drużyna chce robić żółwia, ja jednak widzę, że na górnej linii wojownik nie radzi sobie z przeciwnikami. Używam więc swojego ulti i wchodzę w niego, żeby go uratować, bo wiem, że Link i WanWan poradzą sobie z żółwiem sami. W trakcie walki dostrzegam, że Link próbuje dosięgnąć przeciwników. Używam więc swojej ostatecznej umiejętności na nim, żeby go wspomóc i w razie czego złapać uciekających przeciwników. Udało się. Po wszystkim nie jestem już tutaj potrzebna, więc wracam pomóc strzelcowi. Wygrywamy ilością zniszczonych wież oraz zabójstw, więc strzelec chce zrobić żółwia, ponieważ możemy się szybko wzmocnić, a w razie przejęcia żółwia przez przeciwnika nie stracimy zbyt wiele. Po wszystkim każdy rozchodzi się na swoje linie, żeby dalej je oczyścić z potworów i popychać kolejne wieże. Jestem na samej górze i czyszczę linię, ale na mapie widzę, że nasz strzelec jest sam. Tank w grze kompletnie nie wspiera naszej WanWan, więc obserwuję mapę, bo mój ulti jest gotowy i w każdej chwili mogę jej pomóc. Tak się dzieje, gdy atakuje ją przeciwny mag. Dzięki mojej tarczy WanWan nie padła i mogła odpalić swoje wszystkie umiejętności, co dało nam kolejne dwa zabójstwa.
Chociaż przyznam, że ciężko jest leczyć strzelca, który wiecznie skacze z boku na bok. Cyklop używa na mnie swoich umiejętności, które powinny mnie ogłuszyć, jednak gram Angelką z dodatkową umiejętnością, jaką jest oczyszczenie. To pozwala mi się oczyścić z negatywnych efektów.
Why are you running?
Kiedy ja się odradzałam, przeciwna drużyna zrobiła lorda. Nasza baza była więc zagrożona. Wskoczyłam jak najszybciej na Linga, żeby się szybko przenieść z bazy i pomóc odeprzeć atak. W tym czasie strzelec bardzo szybko poradził sobie z lordem i mogliśmy ruszyć wspólnie do drużynowej walki, co zaowocowało zwycięstwem. Gdybyśmy szybciej zebrali się do walki drużynowej, razem szybko rozwalilibyśmy wieżę przeciwnika. Niestety każdy skakał po mapie niepotrzebnie. Niedługo pokażę Wam, jak wsparcie i obrońca potrafią zrobić całą grę. A tymczasem dzięki bardzo za oglądanie. Jeśli się podobało, to dajcie łapkę w górę i suba. Hej!